Ta, dwa tysiące dziesięć, idę z Bartkiem parkiem. Parkiem. Słuchałem wtedy Blackbird, Blackbird. Życie było jakoś bardziej barwne, tyle że z browarkiem, a nie naprawdę. Nie naprawdę. Razem z Sufianem urządzałem salon i dalej go słuchałem, kiedy się rozjebało. W radiu Radiohead, kiedy chciałem zniknąć, a jak chciałem wrócić, pojawiał się Bibio. Słuchałem Fleet Foxes, kiedy ją poznałem, a potem Lany Del Rey, jak już nie mogłem bez niej. Sebastian Tellier pozwalał się czuć pewniej. Toro na słuchawkach, jak się zaczynał czerwiec. Jak się paliło, słuchałem Arcade Fire. Jak się ugasiło, to wpływ miał Ocean Franek. Jak się waliło, słuchałem Avalanches. Ale rapu słuchałem zawsze.
Chciałem być jak kuzyn, co grał na gitarze i siedziałem w glanach, jak byłem ministrantem. Chciałem być też Kurtem Cobainem, ale mam rozum w głowie, a nie mózg na ścianie. Red Hot Chili Peppers dostałem na nieświadomce. Pamiętam to przez mgłę, nic wtedy nie było ostre. Tata dał winyle Deep Purple, Black Sabbath. Nic nie rozumiałem, ale fajna nazwa. Przetańczyłem z nią dwa lata do Parov Stelar. To, że się rozstaliśmy, pewnie nadal do niej nie dociera. Na feście S Y M L i Woodkid. Tam największe uniesienia i największe smutki. Chciałbym jeszcze raz usłyszeć pierwszy raz Brothers in Arms. Słuchałem te rzeczy. Owszem tak, ale zawsze, zawsze słuchałem rap, wow.